Witam serdecznie, Agnieszka Wojnarowicz, Młodzieżowa Agencja Informacyjna Maika. Moim i waszym gościem pan Patryk Tymiński z Fundacji Orszak Trzech Króli. Pandemia trwa.
Dzień dobry.
Wiemy, że takie wydarzenia, chociażby właśnie jak Orszak Trzech Króli 6 stycznia, niestety w swojej tradycyjnej formie nie będzie miał miejsca. Moje zatem pytanie do pana, jaką macie alternatywę i co proponujecie na ten czas w zamian za właśnie za tą tradycyjną formę?
Jesteśmy przygotowani na ten orszak, który będzie w 2021 roku. Niestety to nie będzie taki orszak jak dotychczas, gdzie spotykaliśmy się tłumnie w wielu miastach, tych wielkich i tych mniejszych i za granicą, ale mamy taką naszą alternatywę. Są to między innymi mini orszak czy spacer kolendowy, orszakowy, przepraszam. To jest to nasze rozwiązanie. Przede wszystkim kierujemy się na ten mini orszak. To jest orszak, ale w takim mniejszym wydaniu, w parafiach, gdzie zachęcamy do tego, żeby na przykład po mszy świętej razem przejść gdzieś w okolicach kościoła. Oczywiście wiemy, staramy się, żeby być zgodnie z prawem, z tymi ograniczeniami, jakie są, więc na pewno nie zachęcamy, żeby to były wielkie zgromadzenia. Tak samo apelujemy na przykład do mediów albo do innych, żeby nie spotykali się razem z nami na Placu Zamkowym w Warszawie, gdzie jest ten główny orszak. Chcemy ograniczyć te wszystkie spotkania, dlatego staramy się zorganizować to w tych mniejszych formułach i właśnie na to stawiamy, żeby było jak najmniej osób, ale żeby przeżyć to święto, ten Orszak Trzech Króli, tak jak to było dotychczas.
Dobrze, czy coś doszły mnie słuchy, że będą także jakieś konkursy? Czy mógłby pan coś więcej o tym powiedzieć?
Tak, co roku przygotowujemy konkursy. W tym roku jest ich 5. Jest konkurs poetycki, plastyczny, konkurs na szopkę, na przykład on rusza niedługo, w połowie grudnia. To jest konkurs, gdzie można stworzyć szopkę rodzinami, potem przesłać tam zdjęcie i są nagrody. Tydzień temu zakończył się konkurs na egzotyczny strój wielbłąda, bo wiemy, że żywych zwierząt w tym roku nie będzie, ale mamy piękny strój, który wygrała gmina Ryczów. Oni zajęli pierwsze miejsce i do nich ten strój już jest w drodze na orszak, żeby dotarł na 6 stycznia. I cieszymy się, że te nasze konkursy cieszą się takim wielkim zainteresowaniem, bo są i ciekawe nagrody, ale myślę, że ta tematyka tych konkursów tak zachęca innych do tego, żeby brać udział, no bo strój wielbłąda to nie jest konkurs na strój wielbłąda, to nie jest taki zwyczajny konkurs, to jest coś wyjątkowego i nie każdy może mieć taki strój u siebie, więc ta walka była taka naprawdę porządna do ostatniej chwili i śledziliśmy na bieżąco te ostatnie minuty konkursu, bo konkurs trwał do godziny 12, to od tej 11:30 to naprawdę odświeżaliśmy nasze strony, żeby patrzeć i tam była walka. Wiem, że między pierwszym a drugim miejscem była naprawdę mała różnica, tam około chyba 200 tych punktów, głosów, ale one tak szły jeden po drugim, więc to była naprawdę zacięta rywalizacja.
Dobrze, czy oprócz tego będą jeszcze jakieś konkursy? Ewentualnie, jeśli mógł Pan powiedzieć, jak można do nich dołączyć?
Zachęcamy do odwiedzania naszych social mediów, to jest Facebook, Instagram, Twitter, tam wszędzie jesteśmy, ale przede wszystkim nasza strona internetowa, tam są zakładki konkursy i tam jest dostęp do wszystkiego, gdzie je wysyłać, do kiedy jest czas i dokładnie jakie są wymagania, żeby do nich dołączyć, więc wszystkich gorąco zachęcam.
Ja również w imieniu Młodzieżowej Agencji Informacyjnej Maika zachęcam do włączania się w te inicjatywy i do śledzenia tych informacji i bardzo Panu serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Wzajemnie.